Uczniowski Socjoterapeutyczny Klub Sportowy Rodzice Dzieciom wrócił właśnie z letnich kolonii. Wakacje w Białce Tatrzańskiej były okazją do poznawania górskiego krajobrazu, do zabawy i integracji, ale stanowiły także kolejną lekcję wychowawczą dla jego podopiecznych.
We wspaniałych polskich górach zwiedzaliśmy góry, doliny, przeżywaliśmy przygody z przyrodą. W Zakopanem byliśmy między innymi na przepięknych Wiktorówkach, szliśmy trasą na Rusinową Polanę, przeszliśmy Kalatówki, przeszliśmy Kotelnicę Białczańską, byliśmy na Gubałówce, w samym Zakopanem oczywiście nie omieszkaliśmy opowiedzieć o Kornelu Makuszyńskim i o innych znanych taternikach, pisarzach, Polakach, którzy ukochali Zakopane. Byliśmy na Pęksowym Brzyzku, dzieci poznały historię. Bardzo dużo wiedzy zdobyły właśnie o polskim Podhalu, o górach i temu sprzyjała zabawa o nazwie Agent. Codziennie wieczorem był mini konkursik z poznanych wiadomości. Oczywiście puchar został zdobyty, został agent i wiceagent. Było wiele radości. Bardzo ważnym elementem naszego wyjazdu były zajęcia profilaktyczne prowadzone przez panią Agnieszkę. Codziennie, regularnie dzieci uczyły się, co jest szkodliwe, e, jakich uzależnień, przede wszystkim unikać trzeba wszystkich uzależnień. No ale uważam, że ta wiedza w przyszłości zaowocuje i nie tylko będą dzieci miały wiedzę, ale również wdrożą to w swoje przyszłe życie. A to wszystko dzięki dotacji z Urzędu Marszałkowskiego, z Departamentu Zdrowia i Przeciwdziałania Uzależnieniom oraz bardzo dużo dorzucili gnieźnieńscy sponsorzy, którym bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Dziękujemy też wspaniałej kadrze, wspaniałym dzieciom. Dzieci były rekrutowane z placówek gnieźnieńskich, które pomagają rodzinom po prostu. Ze świetlic socjoterapeutycznych i innych placówek wsparcia dziennego.
Puchar zdobyłem za Agenta, czyli taką zabawę, gdzie musieliśmy yy, odpowiadać na pytania związane z danym dniem, co robiliśmy. Na przykład jak wchodziliśmy na Gubałówkę, to co na tej Gubałówce było. Albo ile metrów ma Giewont na przykład. Było bardzo fajnie.
Wszystko, dużo się nachodziłem w górach na pewno. Yy, obiady, wszystko było dobre.
Mi się podobało bardzo fajnie moje drugie kolonie w życiu i no ciężko było pojechać do domu, no bo jednak te dziesięć dni to tak bardzo szybko minęło i mam nadzieję, że kolejne kolonie spędzę z nimi, bo naprawdę bardzo się zżyłam z tymi ludźmi i podobało mi się wszystko. Każdy dzień to była jakaś nowa przygoda do przeżycia i mogłam się dowiedzieć nowych rzeczy. Piękne góry, jest takie czyste powietrze, ta rzeka jak płynie i ten las jest naprawdę cudownie, także no na pewno jeszcze odwiedzę. Tutaj z koloniami pojadę na pewno jeszcze za rok.
W koloniach uczestniczyło trzydzieści pięć dzieci.